Moi drodzy, na samym początku standardowo w tym momencie wyświetlają się wyniki giveawaya, a jeżeli ktoś z was chciałby wygrać ode mnie jakiś item ze sklepu, to standardowo oczywiście łapka w górę, subskrypcja na kanale, dodatkowo musicie napisać wasz nick z Fortnite w komentarzu, no i oczywiście standardowo musicie używać kodu NEXE i to jest punkt wymagany, ponieważ ostatnio na przykład wygrała osoba, która e, no, nie miała tego kodu, no i nagrody nie dostała, także polecam wpisywać. Dodatkowo, moi drodzy, dwie rzeczy. Po pierwsze, jak zauważyliście, jest to drugi film z Fortnite'a z rzędu. Stwierdziłem, że Fortnite będzie częściej, ale jak często to zależy od was, także jeżeli chcecie Fortnite'a częściej, to zostawcie łapkę w górę. Eee, I co jeszcze mogę powiedzieć? Chciałem jeszcze standardowo zaprosić was na Facebooka, gdzie odbywają się live streamy w momencie, kiedy ten film leci, najprawdopodobniej live trwa. Także zapraszam serdecznie, jak ktoś z was chciałby sobie poglądać mnie na żywo, to zapraszam. Będziemy tam grać w Fortnite'a, w Minecrafta i wiele, wiele innych. A ja już, moi drodzy, póki co nie gadam i życzę wam wszystkim miłego oglądania. Jezu, świat nie jest gotowy na to duo.
Ech, to będzie ciekawy dzień. O, ja dzisiaj winka zrobiłem dwanaście fragów.
Ja dzisiaj grałem z pewną osobą, która ma nick na H, a kończy się na Olm.
Hmm?
No powiem tak, szło nam tak gównianie.
Uuu.
W ogóle grałem dzisiaj swój pierwszy raz top model w życiu. I dowiedziałem się, że w tej grze są skiny, o których nie miałem pojęcia.
Mm.
Jest nawet taki jeden ładny, którego bym chciał.
Ja też jestem nie na bieżąco ze skinami, bo jak chodzisz raz na dwa razy w tygodniu do gierki, albo nawet raz w tygodniu, to wiedziałeś, że szare itemy nie wypadają ze skrzynek?
Nie.
No to stary, ja ostatnio nagrywam odcinek, gdzie y, muszę zgadnąć lód ze skrzynki i se tam zgaduję. Szara pompa i z tysiąc komentarzy. Y, Jawor, szarych itemów nie ma już od tego sezonu dawno w Fortnite w ogóle ze skrzynek.
Elo, zesrałem się. O nie, jeszcze low mu został, shit.
To była rozgrzewka, wiesz?
Tak, no, no, wiesz, trzy H P mu zostało.
No, no, no.
trzy H P mu zostawiłem.
Mhm, mhm. Gdzie lecimy?
Nie wiem, no skoluj. Czekaj, że ja nie mam całej mapy odblokowanej? Tu nie mam odblokowanego tego miejsca.
Ja tego. Ja tego tutaj.
To chodź tam. A trzeba odwiedzić tą górę, żeby dostać tego, czy nie?
No właśnie nie mam pojęcia, wiesz? Chyba punkt orientacyjny jest przy tej górze. Nie, no nie mam blokowanego.
No ja też nie.
W którymś miejscu jest punkt orientacyjny tak zwany.
Chyba może na, na, na samej górze?
Nie mam pojęcia.
Pójdę zobaczyć. O, mam, no, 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 na samej górze.
Nice, okej, dobra.
Dobra, to mam jeszcze nieodkryte to i to. Drugi sezon nowej mapy, nieodkryte miejsce.
<laughs> No, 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 no.
Trochę siara. Jeszcze ja mam stary, to ja ty też masz, dobra, ty masz jeszcze większy niż ja.
Co większy?
Level. Dzisiaj w ogóle z Mlochem grałem, to chłop, wiesz, chłop daily Fortnite, nie no, nagrywa Fortnite'a, a ma sto piąty level. No dobra, no ale kto lata na tą górę, no szanujmy się.
No, no nikt, no.
No ale ej, lud tutaj jest dobry, w sensie zobacz, czekaj, no właśnie idę.
Znaczy, no ja mam zieloną M-kę, sto kewa, zieloną pompę, także pog.
Nie no, ja na przykład nie mam nic, ale... <laughs> Okej, dobra, odkrył mi przylądek jakiś.
No to super lód.
Pierwszy raz tu jestem bez kitu, czat. Dobra, czat, idziemy odblokować wszystko, co się da, co wy na to?
Strefa, nie?
No nie gadaj, minuta. A tu Helka gdzieś obok, nie?
Helka, helka na tej górce jest, tam gdzie jest różowy znacznik.
No to ja się tam akurat wybieram, muszę to odblokować. <laughs> sto osiemnasty level, pog.
Nice. A kupiłeś karnet yy, ten droższy?
E, wiesz, że nawet nie wiem?
Bo wtedy miałeś więcej leveli na start, nie?
Chyba kupiłem, no. Jezu, nie starczy mi masy, żeby dojść na górę.
Aż tak źle? Mogę podlecieć po ciebie.
Dobra, nie, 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 doszedłem. Dobra, mam oficjalnie całą mapę odblok...
Super. Cieszę się, że doszedłeś.
Mam oficjalnie całą mapę odblokowaną, czaisz?
Pog.
Ja nie mogę, mam zero maców.
Możesz dać tytuł po dwóch sezonach w końcu to zrobiłem.
Ej, bez kitu, no i wrzucę na YouTube'a i ten, tą grę. I wywalmy się od razu, ale wiesz, wrzucę na YouTube'a film. Dobra, to spadamy.
No, lecimy stąd.
pięćdziesiąt maców mam jak coś.
Tylko czekaj, bo tu jeszcze skrzyneczki są jakieś.
Dobra, to co Helka?
No, helka, helka. Kuźwa, wyrzuciłem P M-a zamiast przestawić na slotach. <laughs> Nie no, olej go, olej go, olej go, olej go.
O!
Od prawej też strzela jeden. Ała!
Jezu, na plecy mi wszedł.
Jakie spocuchy w ogóle? Coś jest...
Ej, bez kitu gramy, mamy jakieś za duże mery. Przegrajmy kilka gier do tego.
No, coś jest nie tak.
Ale wiesz, gra przegrana, ale clickbait na YouTube'a jest.
Nie no, mogło być gorzej. Mogliśmy zginąć, nie wiem, od wysokości czy coś.
Bot mogą nas zabić na turnieju streamerów. <laughs>
Albo na przykład ktoś kodu nie mógł nie wpisać, nie? Na przykład.
To jest kitu, kogoś mogło nie połączyć.
Chodź na wieś, ja się tam czuję dobrze, wiesz?
O, ja też. Zwłaszcza jak do rodziny na wieś jadę i widzę dwadzieścia dzieciaków na mnie patrzących się w taki dziwny sposób. Ale serio, stary, to jest tak creepy.
Ja mam takie coś zwykle, jak wychodzę do galerii, wiesz?
No ja na szczęście nie mam. Nie wiem, to jest tak spoko, nie? W sensie, w ogóle byłem wczoraj w Galerii Krakowskiej, co nie?
Aha.
I imagine, że wiesz, że tam było pełno dzieciaków. A ja w ogóle z ziomkiem, co nie? E, poszliśmy sobie tam coś zjeść i w ogóle. Siada, siadają obok nas jakaś grupka takich, nie wiem, czternastolatków w ogóle, nie? Ja tak stary, ja mam taką paranoję w ogóle na punkcie...
Mhm.
Taką para- paranoję na punkcie właśnie gadania publicznego, że jak oni usiedli obok,
No tak, no bo ty masz specyficzny głos strasznie, nie?
to ja, ta, to ja, to ja, ja, wiesz, ja coś gadamy sobie tam normalnie, coś tam, no ja pierdzielę, możesz nie, czy ty możesz nie, czy ty możesz nie, Jezu święty pomocy.
Jednak mimo wszystko.
Że zżygamy się! No dobij mnie, no.
Idę, idę.
Jeszcze shotguna miał M-kę na start, zajebiście. No i generalnie, wiesz, siadają obok nas też ci, ja mówię, gadam normalnie i nagle siadają obok nas czternastolatkowie, tak trzy cztery, tam ich było. I ja nagle do, ja nagle do mojego znajomego Hubert, ja zamykam dziurę i zacząłem mówić tak, wiesz, tak strasznie cicho.
Mhm. Mhm, mhm.
<laughs> Ja mam tak zawsze na publicznych miejscach.
Ale nie rozpoznali?
Nie, w sensie serio.
A, okej.
Wiesz, nie wiem, ale ogólnie takich sytuacji jest milion. Nawet, nie wiem, ludzie, znajomi mówią, nie, że wiesz, jadą sobie autobusem, tramwajem i nagle widzą, nie wiem, dzieciaków gadających o bitwie streamerów, nie, i tam się mu nick przewija i takie yes. Więc nie wiem, serio, miejsca publiczne, youtuberzy, nie wiem, współczuję. Ale jak często? Wychodzisz do galerii i co? I zawsze cię ktoś napotyka?
Zawsze. Nawet w maseczce, stary. Za każdym razem.
Ja pierdzielę. Wiesz, to ty masz, ty, ciebie, twoja twarz jest rozpoznawalna, nie stary, ale wiesz, ja zawsze jak jestem w miejscu publicznym, zawsze pół tonu ciszej, a jak w ogóle widzę dzieciaków, na przykład, wiesz, gadam przez telefon, jak idę, jestem w galerii, ostatnio tak było, i po prostu widzę dzieciaków, nie, i od razu mówię, e, ja za chwilę zamknę, ja zamykam mordę na chwilę.
Aha. Wiesz, dziecko nie ma takiej blokady, nie?
I nie wie kiedy, kiedy powinno, a kiedy nie.
Nie no, ale czemu miałoby mieć, stary, wiesz? Ja się szczerze nawet nie dziwię, nie? W momencie, kiedy oglądałbym kogoś codziennie i nagle zobaczył idola, nie?
Ja też się nie dziwię, nie, nie, nie.
W internecie, którego oglądasz w internecie, no to nie wiem, no ja, znaczy nie, no ja bym raczej nie poszedł, ale no rozumiem, dlaczego podchodzą.
Mhm.
Dam ci ciekawostkę, mam znajomego, który miał kiedyś na profilowym, to było dawno lat temu, zdjęcie z Norbertem Gierczakiem. Do dzisiaj jest za to wyzywany. Znaczy, nie wiem, ty może jeszcze z, za, za mało na YouTube jesteśmy, żeby to doświadczyć, ale najlepszy jest moment, kiedy robisz sobie zdjęcie z jakimś kidosem tam, nie wiem, i kidosem i pięć lat później podchodzi się ten sam typ i pokazuje ci to zdjęcie. To musi być tak, no.
To, to jest fajne. Na pe- wierzę, że no, to by było super.
Pomo- pomocy, pomocy, pomocy.
Idę do ciebie, Nexe.
Ja pierdzielę, nie wiem, stary, dostaję zawsze plecy od teamu.
Tylko...
I dzieje się to samo, nie? Chodź, Jawor Szarka, to będzie jakieś frajerskie, frajer, frajerskie miejscówki lecieć.
Dobra, let's go, let's go.
Znaczy, generalnie, jeżeli właśnie chodzi o taką popularność i tak dalej, tych frizów i w ogóle, ja ci, stary, powiem, że wiesz, mnie to strasznie przeraża.
Mhm.
Szczerze, jakbym miał zliczyć ile razy dziennie, mimo tego, że odpowiedziałem na to pytanie miliard razy, kiedy pokażę mordę, ja myślę, że sto takich pytań dziennie dostaję luźno, nie? Ale to nawet nie na live'ie. Inaczej, ja ci opowiadałem, to nie, tak, ty słyszałeś, nie wiem, czy ludzie na czacie słyszeli, ale ja generalnie miałem na starym mieszkaniu taką sytuację, że mi jakieś dzieci pukały w ten, w domofon. Pukali mi w domofon, puszczali moją piosenkę, nie?
Ja pierdzielę.
No, ale na szczęście nie wyszedłem, zagroziłem policją i nie mają żadnych zdjęć, a stali z telefonami, nie? I patrzy, i robili zdjęcia telefonu, znaczy zdjęcia okna robili debile.
Ciężko, kurde, wiesz, jednak utrzymać tą taką anonimowość.
Znaczy w ogóle wiesz co ci powiem?
Mhm.
Generalnie każda osoba, którą poznaję i nie mówię, że jestem youtuberem, zauważyłem, że po jakimś czasie się dowiaduje. Mój dentysta na przykład stary wie, że ja jestem in ten. Jeden down. Ja pierdzielę, zabiłem jednego i się z...
Dobra, dawaj jeszcze raz tutaj, nie, ja się wkurzyłem teraz, full focus.
Ja też, no, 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 full focus. Dalej mnie zastanawia, jak się nazywał ten skin, który dzisiaj mi się tak spodobał. Ja already.
E, dawaj trójki.
Ale mi laguje, ja walę. Powiem wam tak, że zginiemy raczej.
Powaliłem jednego.
Weź kartę podnieś, Nexe.
Idę Miki.
To jest tragedia dzisiaj.
Czy ten człowiek może nie?
O nie, Ska- do kibla skakuj, do kibla skakuj!
Nie no!
Nie wierzycie we mnie? Okej, dobra.
Nie, wierzymy, wierzymy.
Wierzycie, dobra.
No.
Jawor wybawca.
Uuu.
dwadzieścia osiem sekund.
Mogę.
I do, do, do kibla.
Skakuj, skakuj, skakuj w kible, do kibla, do kibla! Dobrze, dobrze!
Ja pierdzielę, jak na sekundzie. Ja odwalił w tym momencie action of his life.
Dobra, może tu nie lutowane jest.
Dlatego tu przyleciałem.
Siema, Jezu, Jawor, jesteś super. Jezu, ta karta
No.
Ja wiem.
zebrana na sekundzie. O, o, piękne. Czy ma ktoś z was małe epotki? Turururu.
Y, Ja mam, ja mam mapki.
Daj. jeden ma zero. To powaliłem. Dostałem fraga.
Dobra, zabity.
Na mnie, na mnie!
E, obiłem go. Po armorach, ma mało. Oj, dostałem plecy.
Mam, powaliłem kolejnego.
Mamy launchpada, co nie? Bo ktoś podniósł na pewno.
Ja nie mam.
Ja mam, ja mam, ja mam. Jeden dostał za siedem dych.
Powaliłem, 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 powaliłem. Idę i od razu walcie w tego powalonego. No to tu Miki na nich, no, no dobrze lecisz.
Dobra, kolejny jeszcze jest tam u góry.
Miki, mam straszne low. Nie wiem, brawo.
Leży, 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 leży.
A nie, dobra, okej. Jest, jest, jest.
No ale mamy helkę obok, więc no.
No ale tu launchpad do podniesienia.
A, ja też mam launchpada jak coś. Ej, panowie, bo strefa, zapraszam.
Dawaj blisko ziemi, bo... O, tutaj na dachu są chyba. E, boty jakieś.
Jakiś rusek.
Powaliłem na dachu ze snajpy.
Luncha ktoś podstawił?
Ja, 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 ja postawiłem, żeby wiedzieli typa.
Powaliłem, powaliłem, powaliłem.
Nice. Jeszcze jeden, nie?
Na dole jeszcze gdzieś.
Powaliłem kolejnego. Kolejny, kolejny wali z minigana.
Ten z minigana ma białe.
Ale żart, jeszcze helikopter tam bierze, frajer. Dobra, powaliłem go, nie wiem o co to było do cholery. A tutaj nie było żadnego typa? Czy zabiliście stąd?
Nie, ja zabiłem trzech chyba tutaj.
Ja, ja też zabiłem trzech, ja mam osiem fragów. osiemnaście fragów, nice. A to byli ci z agencji w ogóle, taka ciekawostka. Zabiłem.
Masz launchpada postawić yy, Nexe?
E, tak, tutaj, tutaj postawiłem za rzeką. Chodź do strefy.
No, ona będzie mocno bije już. Jeden typ jeszcze, no.
A czy wam pokazuję? Aha, dobra, jeden typ tylko.
Dawaj, no skopem go Nexe jakoś.
Naprawdę? Cze- nie mam cze...
Dawaj śmiesznie jakoś go.
To
To
Czekaj, skilofuję go.
bot jest, nie?
jest ostatni. To jest bot jakiś.
E, a, a, jest!
<laughs> Nice.
Nice.
Skilofowany na koniec, PogChamp. Ej, dziesięć fragów miałem chyba. Nice. PogChamp. A, likwidacja jeden, no na pewno. Super. Fortnite jesteś.